Witajcie serdecznie w dzisiejszym podcaście Naturalnie o ruchu z Magdaleną Balicką. Witam Cię, Madziu, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Możecie się zdziwić, bo ostatnio z Madzią poruszaliśmy tematy zębowe, ale jakby Madzia jest osobą o wielu talentach i między innymi ruch to jest jej drugie imię. A dlaczego, Magdo? Skąd u Ciebie zainteresowanie ruchem? Tak jeszcze podpytamy na początku.
No nie wiem, ja całe życie się ruszałam, lubiłam.
No bo jesteś instruktorką też, no powiedzmy sobie wprost.
Tak, akurat no, jestem instruktorem zumby, akurat zumba mnie tak najbardziej chyba, to jest taka forma aktywności, która najbardziej mnie do siebie przyciągnęła, ponieważ zawsze lubiłam muzykę, lubiłam taniec, a to jest połączenie tańca i fitnessu, w związku z tym to jest taka forma, która bardzo mi odpowiada, jeżeli chodzi o ruch, a przy okazji jest to dość mocny trening cardio, gdzie można mocno poćwiczyć.
Cardio, tak. Super. A ja wiesz, jeszcze wprowadzając naszych słuchaczy, muszę powiedzieć, że dzieci oczywiście na pewnym etapie swojego rozwoju mają taki głód ruchu, po prostu są w ciągłym ruchu. I ja myślę, że raz, że powinniśmy troszkę z tego zaczerpnąć, czyli po prostu warto zapytać, dlaczego warto się ruszać. Po prostu.
No, zostaliśmy wyposażeni, bardzo ogólnie mówiąc oczywiście, w kości ich połączenia, czyli stawy i więzadła oraz w mięśnie.
No tak.
Więc układy te współpracują ze sobą, umożliwiając ruch. I jak sama nazwa wskazuje, układ narządu ruchu jest po to, żeby go ruszać. Więc kiedy się nie ruszamy, nasze samopoczucie spada, bardziej nam się nie chce niż chce.
No tak.
Myślę, że najgorzej jest zacząć się ruszać.
Tak, ale wiesz co, dzisiaj, w dzisiejszych czasach bardzo dużo osób ma te smart opaski, zegarki, wiesz, i każdy patrzy na te kroki, nie? Czy już się poruszałem na tyle, że mogę sobie... Ja mam takie wrażenie, wiesz, że czy mogę się poruszać, że wiesz, czy już wyrobiłem normę dzienną i już mogę sobie odpuścić ten ruch, czy nie.
Tak, jeżeli kogoś to oczywiście.
Ale ja zwróciłem uwagę na jeszcze jedną rzecz, że faktycznie jak osiągnę, bo też mam takie urządzenie, nie zawsze korzystam, ale mam, jak faktycznie jest te 10 tysięcy kroków, to jest efekt samopoczucia lepszego.
Mhm. Tak.
Dużo, to się czuje. Nie wiem, czy ty się ze mną zgodzisz, ale jest tak.
Oczywiście, że tak jest i myślę, że tak jak powiedziałam na początku, że bardzo trudno jest zacząć, bo człowiek się rozleniwia bardzo i nawet jeżeli się nie trenuje, jeżeli ktoś trenuje i na przykład nie trenuje przez jakiś czas, na początku mu tego brakuje, a przychodzi taki moment, że już mu się później nie chce.
Mhm, tak. Oj, tak, to prawda. Mhm.
A prawda jest taka, no niestety jesteśmy tak skonstruowani, że nasz mózg robi wszystko, żebyśmy odpoczywali.
No tak.
Więc wydaje mi się, że najgorzej jest zmobilizować się i zrobić ten pierwszy krok. Czasem jest tak przed treningiem też, że po prostu siedzimy w domu pod kocykiem, oglądamy sobie jakiś film A tu trzeba iść na trening. No i wszystko nam mówi, żeby tego nie robić.
No bo po co?
Tak, natomiast jak już pójdziemy, to nasze samopoczucie jest świetne, czujemy się super, endorfiny nam się uwalniają i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że jednak wyszliśmy z domu.
Więc skoro już doszliśmy do tego, że faktycznie warto się ruszać, jest to z pożytkiem dla naszego zdrowia, ducha i ciała, jakby na każdej płaszczyźnie, za co fajnie, że dzieci i my się możemy im podziękować, że nam przypominają, no to powiedz nam, w jaki sposób się ruszać, bo to też jakby ruch ruchowi nie jest równy.
Mhm. Tak, no oczywiście jest wiele sposobów na to, żeby się ruszać. Ja myślę, że każdy musi sobie znaleźć taką formę aktywności, która jemu akurat odpowiada. I będzie mu sprawiała przyjemność oczywiście.
No tak.
<clears throat> Dla jednej osoby będzie świetne bieganie, inna wybierze wracające do łask hula hop, które też świetnie nam daje trochę ruchu.
Ale tak naprawdę hula hop jest teraz takie popularne?
Tak, oczywiście, no, bardzo popularne się robi, tak. Jeszcze inna osoba wybierze, nie wiem, taniec, bo akurat to będzie mu dawało dużo satysfakcji. Więc tych takich form aktywności jest bardzo dużo. Natomiast ja bym chciała tutaj zwrócić uwagę na taki jeden aspekt, żeby do swojego codziennego życia dodać ruch. Czyli zamiast komunikacją miejską lub samochodem przejść kilka przystanków, bo tak też <laughs> można sobie zorganizować czas.
Tak. Wiesz co, to jeszcze dodam, że jak macie daleko, a my tu w Lesie Wolskim mamy naprawdę daleki dojazd komunikacją miejską, to można nawet nie całą trasę, tylko kilka przystanków. Można sobie zrobić taki challenge, wiesz, codziennie odejmować jeden przystanek albo co tydzień jeden, wiesz, iść coraz dalej, żeby się wyrobić.
Tak, tak.
Bo też jestem zwolennikiem tego, o czym powiedziałaś, żeby znaleźć coś dla siebie, coś, co lubimy i żeby nie zaczynać z takiego wysokiego C, bo szybko się spadnie, a i się człowiek zniechęci.
Tak, oczywiście, że tak.
Ja tak mam, przyznam ci się szczerze.
No, każdy dystans, jeżeli się przejdzie na nogach, to od razu krążenie krwi nam się poprawia, czujemy się dużo lepiej. Spacery różnego rodzaju. No, świetnym motywatorem jest pies, także zachęcam do adopcji psów, bo oczywiście zaadoptuj psa, a możemy sobie od razu stworzyć jakieś hasło, na przykład zaadoptuj psa, a twoje życie będzie zdrowsze.
Tak, to Ania na pewno się nasza ucieszy, że tak powiedziałaś.
<laughs> Tak, tak, myślę, że tak.
Okej, no to wiemy, a jak się ruszać, żeby sobie nie zrobić krzywdy? Bo czasami jest tak, że na przykład wyobrażam to sobie, że właśnie chcemy szybko, już teraz, przecież wiosna za oknami i szybko chcemy się ruszać, wiesz, zacząć, nie wiem, biegać, a to jak już z podstawówki przecież pamiętam, że o ile czasami z kantorka wylatywała tylko piłka i trzeba było sobie samemu zorganizować tą lekcję WF-u, O tyle później już pamiętam, że ta rozgrzewka była bardzo ważna.
Tak, oczywiście, że tak. No, najgorsze, co może być, to wstać od biurka i robić jakieś ekstremalne rzeczy. To jest najgorsza rzecz, jaką możemy zrobić, bo to jest kontuzjogenne i po prostu niestety, ale robimy sobie w ten sposób często krzywdę.
Mhm.
Ja nie mówię, że zawsze, ale na pewno narażamy się na większe urazy. Natomiast no, takie zajęcia zorganizowane to są zazwyczaj prowadzone przez profesjonalistów, więc to są ludzie, którzy mają dużą świadomość ciała, wiedzą, jak przeprowadzić zajęcia, żeby nie zrobić sobie, no i innym krzywdy, więc no, taka najistotniejsza rzecz do zapamiętania to właśnie to, o czym mówiłeś, czyli rozgrzewka, która powinna trwać około 10 minut.
Mhm. Mhm.
No i wtedy przygotowujemy ciało do wysiłku. Ono będzie przygotowane do tego, żeby jakieś tam obciążenia na siebie wziąć. No i po aktywności oczywiście bardzo ważne jest rozciąganie, żeby to rozgrzane mięśnie rozciągnąć.
Czyli jeszcze później trzeba o to zadbać. To jest bardzo często, myślę, że wielu z Was się przekonało, jak jesteście jednak kawałek od tego przystanku i widzicie, że już podjeżdża wasz autobus czy tramwaj i nagle zrywacie się do takiego szaleńczego biegu.
Tak, tak.
I to ja bardzo często mam coś, do czego się przyznaję i później czuję to w nogach, że przeciągło, że tak powiem, po tych mięśniach.
No tak, no bo mięśnie są wystudzone, nie są przygotowane do wysiłku i nagle muszą podjąć jakieś wyzwanie.
I to dość duże. Wiesz co, to jak już ciebie mam tutaj, mówimy o ruchu, to skąd w ogóle twój pomysł właśnie na wybranie zumby, tak? Jako takiej aktywności?
No, wspominałam już o tym wcześniej, że jest to taka forma, która mnie bardzo odpowiada, bo jest to połączenie fitnessu i tańca, czyli dwie formy, które bardzo mi odpowiadają.
Mhm.
Ja w ogóle lubię muzykę, lubię taniec, zawsze lubiłam się bawić, lubiłam tańczyć, więc to jest taka muzyka, w zumbie jest taka muzyka bardzo energetyczna, bo głównie są to tańce latynoskie, ale oczywiście nie tylko.
Mhm. O proszę, to jest ciekawe. Mhm.
Zumba jest fajną formą aktywności, bo jest w zasadzie dla wszystkich. Dla dzieci od 4 powiedzmy do 100 lat.
O, czyli jak zacząć, to od zumby praktycznie.
Tak, myślę, że to jest bardzo miłe. Jeżeli ktoś lubi tańczyć, jest to rewelacyjna forma aktywności. No i w zumbie chodzi głównie o to, żeby się dobrze bawić. To jest takie przesłanie w ogóle zumby.
Mhm.
I oczywiście osoba, która przyjdzie do grupy, która już jakiś czas ze sobą tańczy, to może się poczuć lekko na marginesie <laughs> ze względu na to, że ta ilość jakichś ruchów często jest tak, że jak nowa osoba przychodzi, to grupa idzie w prawo, ona idzie w lewo.
Mhm, mhm.
To się zdarza.
Odwieczny problem, to drugie lewo albo to drugie prawo.
Tak. Tak, tak, właśnie tak. I może się wkraść do głowy pewien chaos. Natomiast myślę, że to jest dużo nowości, ale bardzo szybko można się wdrożyć.
Mhm.
Po drugich, trzecich zajęciach już wiadomo, o co mniej więcej chodzi, ponieważ powtarzalność kroków jest mega duża.
Rozumiem. Czyli te układy nie są skomplikowane, tak?
No i tak, i można się wtedy tym faktycznie cieszyć. Także proszę się nie zrażać po pierwszych zajęciach, bo faktycznie może być lekkie zamieszanie, ale myślę, że drugie, trzecie już trochę rozjaśnią w głowie.
No i podczas takiego treningu uwalnia się mnóstwo endorfin, jest fajna muzyka i ja uważam, znaczy ja wybrałam zumbę głównym powodem właśnie, o widzisz, bo takie pytanie mi zadałeś, chyba ja na nie odpowiedziałam trochę tak wymijająco.
Czyli ta radość, ta radość.
Takim głównym powodem, dla którego wybrałam zumbę, to jest to, że zumba leczy głowę. No bo taka jest prawda, ponieważ tam bardzo, ja wychodzę po zajęciach zumby zrelaksowana, zadowolona, uśmiechnięta, a tak, a o to chyba chodzi w każdej aktywności fizycznej.
Odstresowana, nie? Oczywiście, że tak. To chciałbym cię zapytać o takie dwa bieguny wiekowe, nie? Czy zumba poleciłabyś dzieciakom i czy... No i muszę zapytać też o seniorów, nie? Bo to jest grupa teraz bardzo aktywna, zupełnie w moim odczuciu przez kilka lat zaniedbana, a teraz jakby wychodzi pięknie na światło, że ta dojrzałość wiekowa to wcale nie oznacza tego, że nie można się raz, że dobrze bawić, ale raz, że dwa, że ruszać.
Mhm. Tak, oczywiście. Jest zumba dedykowana dla dzieci, jest to Zumba Kids. No i są to rekreacyjne zajęcia zorganizowane dla dzieci. Głównie się opierają na zabawie, podczas której dzieci rozwijają wiele umiejętności, bo jednak podczas takich zajęć ćwiczą koordynację ruchową, rozwijają pamięć, uczą się też dyscypliny w grupie, więc myślę, że to są takie dosyć ważne aspekty. No i oczywiście zumba nie jest jedyną formą aktywności dla dzieci. Dzieciom warto pokazywać, uważam, różne formy aktywności, żeby sobie mogły wybrać to, w czym się będą czuły dobrze i co im będzie sprawiało radość.
Oczywiście. No tak, bo funkcjonują tak jak my dorośli. Mogą czegoś nie lubić, coś bardziej czuć, prawda?
Tak. Tak, oczywiście, że tak. Ja uważam, że właśnie to, że dzieci próbują różnych rzeczy, bo czasem dorośli się denerwują, że chciał chodzić na taekwondo, a teraz nie chodzi na taekwondo, tylko już mu się zmieniło.
No, rodzice doskonale chyba wiedzą, o czym teraz mówimy.
Myślę, że muszą, tak. Myślę, że dzieci muszą sobie popróbować różnych rzeczy, żeby wiedzieć, co im się podoba.
Tak, a z drugiej strony wiesz, na przykład my, gdy wychodzimy tu z dzieciakami do lasu, gdy mamy takie warsztaty, które są połączone z wyjściem do lasu, w końcu, gdy nawet są te leśne urodziny, jakby nie robię wam przekroju przez ofertę, tylko pokazuję, że ta forma ruchu nie wyklucza edukacji przyrodniczej, przebywania w naturze i tu uwaga, nie zawsze musi być taką sformalizowaną formą, czy może przybierać pewną postać, tak? Bo myślę, że też jesteś tego zdania, z takiej rozmowy tutaj naszej przed nagraniem też to wynikło, bo jakby w symbiozie się to mocno przejawia, że jakby trzeba dać dzieciom swobodę ruchu.
Mhm. Tak, oczywiście, że tak. Nie tylko zajęcia zorganizowane są dla dzieci idealne. Myślę, że dzieci czasem nawet tymi zajęciami są przeciążone. One są wożone z zajęć na zajęcia, nie mają czasu na taką swobodę. Ilość zajęć, które niektóre dzieci mają, to jest po prostu porażająca, więc to wynika oczywiście z troski rodziców, bo chcą im zapewnić jak najwięcej atrakcji. Natomiast Ja myślę, że dzieci potrzebują też ruchu takiego swobodnego.
Spontanicznego.
Tak, pozwólmy dzieciom być bliżej natury po prostu, eksplorować ten świat przez ruch taki naturalny, przez bieganie, skakanie, wdrapywanie się na drzewa.
Tak, wejdź na drzewo, to pierwsze, o czym pomyślałem właśnie.
Tak, oczywiście, że tak. To rozładowuje bardzo napięcie. Dzieci też są teraz niestety bardzo narażone na duże ilości stresu, różnych komunikatów, więc one są po prostu zmęczone tym wszystkim i one potrzebują gdzieś to rozładować, więc sądzę, że to jest dość ważne.
Tak.
A jeszcze jeżeli mogą tak biegać po podwórku ze swoimi rówieśnikami, to już jest w ogóle bajka.
Mhm. Budują relacje w grupie, tak.
Tak, budują relacje w grupie, kompetencje społeczne sobie gdzieś tam rozwijają, więc wydaje mi się, że to jest bardzo dla nich istotne i to jest ważne dla każdego etapu życia.
Więzi. O, zdecydowanie tak.
I nie bójmy się umożliwiać dzieciom takiego ruchu swobodnego.
Mhm.
One w ten sposób poznają świat, nie wiem, stwarza im to świetne warunki do rozwoju, moim zdaniem.
No, szkoda, że nie widzicie, jak Madzia się teraz szeroko uśmiecha, jak to mówi, jak się jej oczy roziskrzyły. Tak, po prostu wejdź na drzewo, no bo wiesz, gdzie jest taki, gdzie będzie bardziej bezpośredni kontakt z przyrodą, jak nie przez taką zabawę, taki ruch. Przecież przyroda jest ciągłym ruchem, moi drodzy. To są różne ruchy cykliczne, pór roku, przecież przyroda się zmienia, ona nie stoi w miejscu, cały czas jest w takim ciągłym ruchu, jak taki nastolatek, tak? <laughs> Który doskonale wie, czego chce, jeżeli wdrapuje się na drzewo.
Tak.
A z drugiej strony tak jeszcze dodam taki aspekt edukacyjny, bo nie byłbym sobą. Jak zobaczy, że trudniej mu jest wejść na buka, to od razu się skapnie, połapie w tym, że tu jest gładka kora, no tutaj nie ma się jak zaczepić palcami. A jak wejdzie na dęba, to od razu zobaczy, że fajna, popękana kora, bardzo łatwo wejść, super drzewo do wchodzenia.
Tak, dęby są super do wspinania.
Tak. I jeszcze już kończąc oczywiście, bo zawsze nam się tu z Madzią miło rozmawia, to my dorośli nie bójmy się tego ruchu w wszelakiej formie. Nie bójcie się też wchodzić na drzewo. Tu w Lesie Wolskim jest mnóstwo takich fajnych drzew, na które możecie się wdrapać, a może gdzieś tam na polanie Jacka Malczewskiego zatańczycie leśną zumbę. Dziękuję Ci, Madziu, bardzo serdecznie za rozmowę i do usłyszenia.
<laughs> Dziękuję bardzo.